Ho, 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 ho. Hej kochani, witam was bardzo serdecznie na kanale Zakręconej Pozytywnie. Dzisiaj zabrałem telefon z tego względu, że po prostu biorę ją ze sobą i jedziemy do grzecznych dzieci w święta. Także pamiętajcie, kochane dzieci, bądźcie grzeczne, ciocia Zakręcona powie wszystko. No, tu jest, zobaczcie, wor, będziemy ładować prezenty i Mikołaj z ciocią Zakręconą będzie wpadał do grzecznych dzieci. Do tych dużych i do tych małych. Także jestem u Zakręconej i pakuję z ciotką prezenty. Także dzieci, musicie być bardzo w tym roku grzeczne. Piszcie listy do świętego Mikołaja. Pamiętajcie, dzieciaczki, i nie tylko dzieciaczki, marzenia się spełniają. Oczywiście też tyczy się do dorosłych. Musicie być, kochani dorośli, tak jak dzieci w tym roku grzeczni, bo Mikołaj z Finlandii, co no, będzie oczywiście was pilnował. Także tak, będę przejeżdżał saniami, jak będzie śnieg, a jak będzie ładnie, bez śniegu, to będziemy sobie jeździć motorami, słuchajcie, i was będziemy odwiedzać, także musicie być grzeczni. Koniecznie. Pozdrawiam, święty Mikołaj. No, z przyjaciółką. Pa, pa!